Internetowa lekcja religii. W czasach zarazy, gdzie Bóg jest na pierwszym miejscu, tam wszystko jest na swoim miejscu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam na kolejnej internetowej lekcji religii. Rozpocznijmy modlitwą w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Wielki Post jest czasem nawrócenia. Przed rozpoczęciem publicznej działalności Jezus przebywał czterdzieści dni na pustyni, gdzie był kuszony przez szatana. W nawiązaniu do czterdziestodniowego przebywania Jezusa na pustyni, także okres Wielkiego Postu trwa czterdzieści dni. Wielki Post to czas przede wszystkim skupienia, wyrzeczenia, pokuty. Ma nas przygotować do największych wydarzeń chrześcijaństwa, czyli pamiątki męki, śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. Wielki Post rozpoczyna Środa Popielcowa. W tym dniu, podczas mszy świętej, następuje obrzęd posypania głów popiołem, podczas którego kapłan wypowiada słowa: nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Szczególnym wezwaniem Wielkiego Postu jest praktykowanie najważniejszych dobrych uczynków: modlitwy, postu i jałmużny. Zmiany następują także w liturgii. W okresie Wielkiego Postu szaty liturgiczne mają kolor fioletowy. Najważniejszymi nabożeństwami związanymi z Wielkim Postem jest Droga Krzyżowa i nabożeństwo gorzkich żali. W Wielkim Poście szczególne znaczenie mają niektóre dni. Piątek, podczas którego odprawia się nabożeństwa Drogi Krzyżowej, oraz kolejne niedziele Wielkiego Postu. Wśród nich ważną jest Niedziela Palmowa.
Na zakończenie pomódlmy się w intencji nas wszystkich, abyśmy dobrze przeżyli ten czas Wielkiego Postu i z radością obchodzili święta Zmartwychwstania Pańskiego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Na koniec tradycyjny sucharek. Pani pyta się na lekcji religii, czego uczy nas przypowieść o robotnikach w winnicy, z których każdy otrzymał jednakową zapłatę, bez względu na to, czy przyszedł o godzinie pierwszej, czy dopiero o jedenastej. Zgłasza się Jasiu i odpowiada, żeby się za bardzo nie spieszyć do pracy.
Bye bye.
Serdecznie pozdrawiam, ksiądz Darek. I pamiętajcie,